Was bardzo serdecznie. Na dzisiejszym odcinku pokażę wam trzy sposoby, jak w każdej grze zdobyć broń fundamenta. Dwa sposoby, które wam pokażę, są na IQ, a trzeci sposób będzie sposobem, dzięki któremu pokonamy pana fundamenta, który jest przepotężny na dwa hity. Do odcinka zainspirował mnie Rafa, także dzięki, stary. Pamiętajcie, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek. Na samym początku pokażę wam, jak to wygląda, jak to trzeba robić na customie, a później przeniesiemy się do prawdziwej gierki. Łowimy sobie ryby na spokojnie, potrzebujemy troszkę rybek potrzebujemy. Pyk, już mamy dwie rybki. Jak już wyłowiliśmy rybki, to zawsze możemy odwiedzić ognisko, skontrolować, czy nikt nam nie atakuje tutaj pana fundamenta, bo jak dobrze wiecie, tutaj mamy możliwość wlecenia w powietrze, skontrolowania okolicy. Zjeżdżamy z tej miejscówy, trzeba zrotować i przy okazji zgarnąć pana fundamenta. Lecimy sobie. Jak widzimy, nie ma już nikogo, wszyscy zrotowali, odpuścili nam fundamenta, bo fundament jest w strefie, nie mogą go znaleźć. A my na spokojnie. Teraz mamy leczonko, mamy wszystko, wchodzimy do strefy, fundamenta pokonuje strefa i mamy easy, easy broń. Dodatkowo mamy tutaj, proszę państwa, ognisko, które rozpalamy i możemy się ciągle leczyć w strefie. Nasz fundament już pada i zaraz zdobędziemy najlepszą broń ever. No, panie fundamencie, proszę się wyłożyć. No, dawaj tą broń, wariacie. Dziękuję. Mamy broń. Fundament nam wyrzucił sok z gumi jagód. Pijemy i rotujemy do strefy. Sposób na pokonanie fundamenta w bardzo prosty sposób jest taki, że lecimy sobie na miejscówkę, zgarniamy podstawowy lód i zawsze jest tak, że jak już jedna osoba zostanie na danej lokacji, ona chce pokonać bossa. My w tym momencie, jak już mamy podstawowy lód, jakąś pompkę, troszkę maców, kałaszka lub tą nową broń a la AUG, to po prostu wchodzimy w jakiś krzaczek. Na przykład taki. I sobie czekamy, aż ona podejdzie i będzie chciała pokonać fundamenta. Zawsze jak wygrywam tą miejscówkę, to po prostu wychodzę na przykład z domku, o, widzę fundament, idzie tutaj, robię rampę, pyk, podchodzę i go strzelam. A tutaj my z założenia mamy przeczekać gościa, aż fundament rzuci w niego kamieniem, obije mu trochę HP, my podchodzimy, dup, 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 dup. I mamy gościa pokonanego, dodatkowo obił nam fundamenta i my kończymy dzieło. To jest sposób numer 2.
Sposób numer 3, według mnie najlepszy, najłatwiejszy sposób na pokonanie fundamenta. Pokonamy go na dwa hity. Naprawdę, według mnie to jest najlepszy sposób. Lecimy sobie, tutaj miejscówka tam fundamenta. My lecimy na tą rybaczówkę. Szukamy wędki lub harpuna. Jak mamy wędkę lub harpuna, po prostu budujemy sobie rampę. Raz, dwa, trzy. Jesteśmy nad nim. Oczywiście trzeba uważać, żeby nikt nie skolapsował. Gdzie jest pan tutaj przyjaciel fundament? Raz. Ty, nie trafiłem w niego! I dwa. Dziękuję bardzo, pan fundament został powalony. I teraz go wystarczy tylko dobić. I teraz jest idealna strefa, aby zrobić go na ryby, ale my go potrzebujemy szybko pokonać, więc zrobimy sposób numer 3. Pyk, pyk, pyk. Gdzie on jest? Tu. Dobra, popsułem. Raz. Dwa. Oj, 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 oj. Małe kłopoty Najmana, proszę państwa. Leć, Adasiu, leć! I ostatni hit. Powinien paść. Dobra, padł. Mamy go. Porobiony. Dobijamy dziada. Panie, padaj pan. Czemu on ma 100% HP w ogóle? Dobra, let's go, porobiony. Mamy najlepszą broń w grze, najłatwiejszym sposobem. Biało. Okej, okej. On chyba nie potrafi... A bo to jest bot. Ten leży, okej. Tego porobiliśmy. Ty, to jest ultra jakiś bot chyba. Ta, to był jakiś XX wodzu. Gościu, gościu. Panato. Panato, stary. Uff. Dobra, leży, dziękuję bardzo. Ej, wiecie co chciałem zrobić? Na kładzie bujnąć się i go ładować, ale się nie udało, tak, szkoda. Ktoś jedzie autem. Auto, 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 auto. Dawaj to auto. Wybuchnie. Dwa auta, dwa auta. O, dostałem snajperkę z połowy mapy. Tak, ej, tak się nie bawimy, stary. Znowu prawie dostałem snajperkę z połowy mapy. Nie no, to jest chamstwo. Dostał snajperkę. Na hita jest.
Dobra, leży, let's go! Dobra, jeszcze jedna osoba tam idzie. Psikacz do ryja. Ty, jeszcze kolejna osoba idzie do mnie. Nie dostał. Gdzie on jest? Co jest? Ja go nie widzę, stary. Ogarnia. Dobra, leży. Uhuhu. Dobra, co tutaj leży? Dobra, bierzemy pompę. To jest szara pompa, to ja nie chcę szarej chyba pompy. Biało leży, dziękuję bardzo. Psikacza miał. Ja też biorę go. Kolapsujemy to. Dostał. Spam. Dostał. Nie dostał. Przeładowanko. Uff, kurczaczki. Pa, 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 pa. Trzy osoby tutaj są. Biało leży. Okej. Właśnie, właśnie o to chodziło. Elo. Metal, cegła. Kłopoty Najmana. Poty, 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 poty. Leci na mnie. Okej. Tutaj gościa jednego porobiłem. Ale już go przylutowali. Kurczaczki. Zgarnęli mi matcy z niego. Leży. Chłopie, ile tutaj ludzi jest w ogóle? Gdzie on się leczy? Tu? Tu się leczy. Pa. Na hita był. Tu jest.
Ogarnia. On dostał ode mnie takiego mega lasera. Tam jest snajper. Idziemy po snajpera. Snajper, idę po ciebie. Ja, ale dostałem... Co jest? Mocno. Popsułem! Na własne życzenie. Także widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, heja!